Podczas pandemii generalnie trener przygotowania motorycznego przysyłał mikrocykle dla całego zespołu. Z nich również korzystali bramkarze po lekkiej modyfikacji ode mnie. Wiadomo, że bramkarze troszeczkę specjalizują się inną formą pracy i tych biegów tlenowych, długodystansowych nie musi być aż tak wiele, aczkolwiek ta przerwa była <laughs> tak długa, że też swoje zrobili, swoje przebiegli, to było nieuniknione, ale po delikatnych modyfikacjach z mojej strony. Dostali również kilka zaleceń odnośnie elementów, nad którymi sami mogą popracować w wolnej chwili, jeśli chodzi o technikę użytkową, czy to sprawność ogólną.
No, skupialiśmy się na pewno, żeby utrzymać swoją wytrzymałość, swoją jakby kondycję ruchową i fizyczną, żebyśmy po prostu jakby wiedzieliśmy, że i tak wznowimy pewnie prędzej czy później te treningi, także chcieliśmy wyglądać na nich jak najlepiej, więc no, trener Paweł przygotowywał nam treningi różne, wysyłał nam codziennie różne rozpiski, sprinty, jakieś skoki, bieganie, rowery i tak dalej, różnego rodzaju ćwiczenia wytrzymałościowe i siłowe. No i każdy musiał indywidualnie do tego się dostosować, znaleźć sobie kawałek miejsca gdzieś na zewnątrz, jak nie można było wychodzić z domu, to w domu, na schodach, na klatce schodowej. No i ćwiczyć, wykonywać to, nie? Dla siebie.
Mecz z Lechem Poznań. Myślę, że widowiskowo był to bardzo dobry mecz. Fajnie się to oglądało z perspektywy kibica, z perspektywy trenera. Jakościowo dobry mecz. Uważam, że byliśmy w tym spotkaniu lepszym zespołem, może bardziej konkretnym. Uważam, że stworzyliśmy sobie więcej dogodnych sytuacji do tego, by ten mecz jednak minimum zremisować, a może i nawet wygrać. No. Także myślę, że nie było to złe spotkanie w naszym wykonaniu, jeśli chodzi też o wartości motoryczne, bo tutaj na pewno nie ustępowaliśmy oraz czysto taktyczno-techniczne aspekty również były na dobrym poziomie. Brakło skuteczności, no przede wszystkim.
Z mojej perspektywy uważam, że to był mecz w średnim wykonaniu. Chyba nie dałem zespołowi tyle, co jestem w stanie dać. Myślę, że zabrakło troszkę pewności siebie. No, czy do bramek raczej bym się nie przypisywał. No, pierwsza rykoszet, ciężko było zareagować w odpowiedni sposób. No. Mi się wydaje, że przy bramkach zrobiłem co mogłem, a no, tak chyba tyle, co mogę skomentować.
No właśnie, myślę, że w mojej ocenie brak skuteczności, że to było najważniejsze, bo tych sytuacji stworzyliśmy klarownych jeszcze dwie minimum, takie gdzie powinniśmy zdobyć bramkę. Raz fantastycznie wybronił nam Szymański, a raz nie trafiliśmy w światło bramki. No i czasem, jak wiemy, znamy piłkę i nie wykorzystujemy sytuacji, często to odwraca się później przeciwko nam. Na pewno nie jest to łatwy okres dla żadnego zespołu, bo to natężenie treningowe, meczowe jest spore i chłopaki mają prawo odczuwać zmęczenie. Tutaj nasza w tym rola, żeby optymalnie dobierać obciążenia. Na naszą korzyść działa to, że mamy szeroką kadrę i tutaj tylko na plus, bo robiąc małe zmiany w składzie, dając jednemu odpocząć, wskakuje drugi i tutaj to jest duży komfort dla pracy trenera.
Zaskakująco dobrze i myślę, że zespół też się czuł w miarę w porządku, bo to było widać było na boisku, że przy młodych chłopakach z Lecha Poznań wybieganych, grających w piłkę wyglądaliśmy dobrze, nie zabrakło nam tlenu, nie zabrakło nam siły. Stwarzaliśmy sobie sytuację, także wydaje mi się, że fizycznie wyglądaliśmy dobrze. No, zabrakło trochę szczęścia we Wronkach i dzięki temu właśnie wracamy bez 6 punktów, tylko z samymi 3. No to już na pewno dużo lepiej niż z Lechem. Udało mi się fajnie wejść w mecz. W pierwszej minucie sytuację udało mi się obronić, pomóc zespołowi, także później już takim ten mecz wyglądał no dosyć ciężko, tak trochę topornie moim zdaniem. Bytovia grała raczej prostymi środkami, chciała przetransportować piłkę w nasze pole karne, w naszą połowę za pomocą długiej piłki, także no, mecz walki, co też było pokazane przez pryzmat żółtych kartek i walki w środku boiska, także no, na pewno mecz ciężki, na pewno cieszą 3 punkty.
Myślę, że jest dużo podobieństwa z tym, co było we Wronkach. Znowu mieliśmy kilka sytuacji dogodnych, by ten mecz zakończył się jeszcze lepszym wynikiem. Może on nie był tak w mojej ocenie tak ładny, tak przyjemny dla oka, jak to było we Wronkach, ale wygraliśmy mecz, zdobyliśmy 3 punkty, trzeba się z tego na pewno cieszyć. I tak jak mówię, jest to ciężki okres, duże natężenie obciążeń poprzez treningi i ilość tych meczów, ale wygrywamy mecz, zdobywamy 3 punkty i taki jest nasz cel na każdy nadchodzący mecz. No, skuteczność. Nad tym musimy pracować i to musi ulec poprawie. Na pewno.
Bajka.
Dobra, dzięki wielkie.